Leciuteńki, przyjdziesz sam do mojej ręki. Oj, Herodzie, oj, Herodzie, moja kosa cię ubodzie.
Gwałtu rety, rozpacz czuję i trwogę, zliczyć swych grzechów nie mogę, a brzemię mam przeokrutne, oj, utnie mi śmierć głowę, utnie.
Po świcie wędruje, Marię adoruje, Jezusa piastuje, zbawienie ratuje.
Maryjo Panienko, tak wolniutko idę, że do tego Betlejem przed nocą nie dojdę. W polu mróz, w polu wiatr, daleko cywilizowany świat. Wspomagaj nas, Boże, i przymnóż nam wiary, abyśmy w tej drodze w całości dotrwali.
W polu mróz, w polu wiatr, daleko cywilizowany świat.
Józefie, Józefie, stajenka przed nami, tam będziemy się ogrzewać między bydlętami. Tam się na sianie złożę i Chrystusa wam urodzę.
Tam się na sianie złoży, Chrystusa wam urodzi w betlejemską noc. W polu mróz przeokropny, w lesie siedzi wilk rudy, a tu gwiazda złota puka już we wrota.
Przybądźcie z nieba, święci aniołowie, nieście do ludzi spokojem po słowie. Li, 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 laj. Wielki Królewiczu. Li, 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 laj. Niebieski dziedzicu. Łączcie się w dziełka, wszystkie ziemskie dzieci. Niech się miłują w sercu waszym nieci. Li, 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 laj. Drogi Zbawicielu. Li, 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 laj. Nasz Odkupicielu.
Pan Jezus, Pan Jezus malutki, mroz wielki. Hej! Przydałoby mu się skóreczki na butki, jedwab na kabacik. Przydałyby mu się jeszcze i na konia bacik.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając głośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Muzyka, muzyka.
Niosą pastereczki, hej, a pasterze grają, smykiem pociągają.
Muzyka, muzyka, muzyka. Jak się u nas godzi. Hej, głośniej niż na ślubach, kiedy Bóg przychodzi.
Jezusku maleńki, nastaw żarełki, przyniosę ci miodu z mego ogrodu. Mam pszczółki, mam ule, królu nad króle.